W dzisiejszym nagraniu zechcę Wam powiedzieć mniej więcej o tkaninach. O tkaninach, jakie są najlepsze na stylizację do pracy. Do pracy, czyli w miejscu, gdzie spędzamy dużo czasu, gdzie stylizacja powinna nam pomagać, nie przeszkadzać, żeby móc się skupić, żeby wyglądać profesjonalnie. Także zapraszamy. Tutaj mamy dwie stylizacje. Są to stylizacje z naszego butiku HERMINA i JULITTA. HERMINA już jest z nami kilka miesięcy, JULITTA jest nowością. Są one uszyte z tej samej tkaniny. Tkanina jest tkaniną elegancką, ale jednak mimo wszystko się uciąga. Jest dodatkiem dużym naturalnego włókna wiskozowego, ale również ma poliester. Co to daje przy takiej tkaninie? To, że wygląda elegancko, ale mimo dodatku naturalnego nie gniecie się. Czyli załóżmy jedziemy gdzieś w samochodzie, czy dłużej siedzimy w fotelu i musimy gdzieś przejść, to nie musimy się martwić, że ta stylizacja będzie źle wyglądać, czyli że będzie pomięta. A mimo wszystko tkanina pracuje, czyli jest nam wygodnie, nic nas nie gniecie, nic nas nie uciąga, nic nam się na szwach nie rozchodzi, jak również oczywiście oddycha, tak? Czyli jest lekko uciągająca, ale również oddychająca. I z tej tkaniny pokażę kilka stylizacji. Tutaj też zwróćcie uwagę na formę, tak? Na krój tych stylizacji. Zawsze do danej tkaniny jest odpowiednio dobrana też i również krój, czyli sukienki biznesowe. Tak jak tutaj widać, dobrałam też odpowiednio do typu figur. Kolejne dwie sukieneczki z tego samego materiału co poprzednie, czyli materiał elegancki, uciągliwy, natomiast dużą domieszką naturalnego włókna wiskozowego. I tak jak widzimy, są tutaj już troszeczkę inne kroje. Krój przy figurze Gosi tutaj z kopertowym takim nakładanym przodem, natomiast przy figurze Gabrysi już troszeczkę ten krój inny wybraliśmy, ale obydwie sukienki są bardzo eleganckie i do tego ten materiał jednak mimo wszystko nie gniotący się bardzo, lekko uciągający, przewiewny, świetnie wyglądający, prezentujący się na figurze fajnie, jak i również nam w pracy tak naprawdę ułatwiający naszą stylizację, to jak wyglądamy, jak się czujemy. Kolejne dwie sukieneczki, DONKA i DORA, i tutaj są już dwie różne tkaniny. Tutaj sukieneczka DONKA jest naszą nowością i jest z materiału tak jak poprzednie, czyli lekko, lekko uciągliwy, elegancki, z dużą domieszką naturalnego włókna wiskozowego. Natomiast ta sukienka jest to sukienka z eleganckiej tkaniny, też z elastanem, ale już z bawełny. Czyli zarówno jedna, jak i druga pozwala nam na swobodę ruchów, pozwala nam na to, że oddycha nam, tak, tutaj całe ciało, czyli nie czujemy się jak w plastikowym worku w poliestrze.
Ale również daje fajną możliwość fasonu, wygody, jak i również eleganckiego poczucia tego, że nie wiem, wstaniemy i zaraz te sukienki nie będą pomięte i będziemy elegancko wyglądać. Bywa często, że jedziemy gdzieś samochodem, czy na jakąś konferencję, czy gdzieś jedziemy, tak, czy do szkoły, czy do pracy i później wstajemy, no mimo że rano sobie wyprasujemy, później te sukienki wyglądają. Jeżeli mamy domieszkę elastanu z domieszką częściowo włókna sztucznego poliestrowego, to zawsze te sukienki jednak formę tutaj naszą utrzymują dłużej. Kolejne dwie sukienki również z tkaniny, tak jak poprzednie, pierwsze po dwie stylizacje, z tkaniny eleganckiej, uciągliwej z dodatkiem wiskozy. Tutaj mamy dwie sukienki żakietowe. Ta sukienka jest bardziej wersją z długim rękawem, czyli bardziej wiosna, jesień, zima, dwurzędowa, czyli też fajnie, bo wysmukla. I też właśnie z świetnej tkaniny, która nam fajnie pracuje. Tutaj mamy wersję bardziej taką całoroczną, ale też bardziej nadającą się jednak mimo wszystko na lato. Również z tej tkaniny, która świetnie pracuje, która świetnie wygląda. Tak jak widzicie, dziewczyny tutaj ubrały sukienki tak naprawdę z wieszaku, z magazynu. Nie prasowaliśmy ich wcześniej, a fajnie, fajnie wyglądają. Jakby się mogły pokazać z tyłu. Czyli siadamy i sukienka nam zaraz nie jest pomięta. Można sobie fajnie ją wytaliować paseczkiem, to już ewentualnie do każdej talii, jak ktoś woli. Kolejne dwie sukienki z propozycją do stylizacji biznesowych. Bardziej już możemy je zakładać w lecie, chociaż niekoniecznie, dlatego że przy żakiecie tak też możemy je zakładać i praktycznie cały rok. Natomiast tutaj są sukienki. Tu jest sukieneczka MARIA, która jest sukieneczką z wiskozy, też z dodatkiem lekko elastanu, no ale już taką wiskozą praktycznie 100%, gdyby nie ten elastan kilka procent. I sukienka MARISA bawełna, też z dodatkiem elastanu. Bawełna takim fajnym satynowym połysku, bardzo elegancka, no ale mimo wszystko jednak, jeżeli spędzamy w pracy kilka, kilkanaście godzin czasami tak z dojazdem, to świetna dla organizmu, oddychająca, tak, dla skóry, a widać, że można elegancko. Czyli no, jeśli chodzi o tkaniny, jeżeli je dobrze dobierzemy gramaturą, tak, do stylizacji, do rozmiaru też jest ważne, tak jak tutaj projektujemy, to też może być stylizacja i elegancka, i wygodna, i dla ciała też sprzyjająca naszemu samopoczuciu. Kolejne dwie sukieneczki. Sukieneczki w podobnym stylu, troszkę jednak różniące się fasonem. Sukieneczka DITTA i RAMONA. Obydwie są uszyte z tej samej dzianiny, mięsistej dzianiny eleganckiej, 50% wiskoza, poliester z elastanem. Bardzo, bardzo sukieneczki wygodne. No tak jak mówiłam do tej pory, co jest ważne w stylizacjach biznesowych, żeby sukienka nam pomagała, nie uwierała, nie przeszkadzała, nie żeby nam nie czuli się niekomfortowo, tak, ponieważ jest tam dużo poliestru, ale mimo wszystko, żeby jednak nie gniotła się, tak, co jednak troszkę te włókna nam dają.
Tutaj są obydwie w odcieniach różnych beżu, wykończone podobnie pliskami, z dodatkiem tutaj nitki również złotej. No ale jednak mimo wszystko, tutaj mamy jeszcze taką funkcję <laughs> jednak wzdłuż wysmuklającą. Tutaj jakieś fajne, fajne kieszonki. No i fajnie wygląda mimo wszystko ta wersja w lecie. No z żakiecikiem możemy założyć również zimą, jesienią, tak, czy wiosną sukieneczki. Teraz stylizacje biznesowo, ale bardzo typowo letnie. Tutaj są stylizacje Dyzma i Faustyna, sukieneczki z lnu. Sukieneczki z lnu, no ale tak, zarówno kolory, jak i fason, tak, spokojnie możemy je ubrać do biura, do pracy, na jakąś konferencję. No a jednak przy upałach musimy gdzieś tam wyglądać, tak, profesjonalnie, ale przy upałach warto by tę chłodną taką tkaninę jak len, która tak naprawdę też nas w jakiś sposób chłodzi, ubrać. Akurat te lny nie są to stuprocentowe lny i nie są to gramatury, które gdzieś nam będą drapać, nieprzyjemnie czuć, czy bardzo się miąć. Te lny tutaj mają zarówno w jednej, jak i w drugiej są dodatki innych tkanin, jak włókien, przepraszam, jak wiskoza, czy nawet troszeczkę poliestru, żeby ta tkanina miała taką fakturę, żeby nie mięła się bardzo. Jednak przy lnie troszeczkę tego mięcia będziemy, no ale nie tak, jak to byłoby w 100%. Stylizacje biznesowe, stylizacje do pracy i w roli głównej mamy len z wiskozą, czyli naturalne tkaniny. Ale tak jak poprzednie, nie jest to 100% wiskoza, nie jest 100% len, są to mieszanki, które też mają dodatki tutaj włókien poliestrowych, nieduże, ale mimo wszystko cała faktura materiału, jak i również skład pozwalają na to, że tak jak widać sukienki nie są bardzo mnące, tak? Są delikatnie, ale nie tak mocno, czyli pozwalają nam na zachowanie elegancji pracy, która mimo wszystko jest nam pomocna często, tak? Jeżeli gdzieś tam rozmawiamy z kimś, czy potrzebujemy, żeby nasz wizerunek gdzieś tam prezentował również firmę, tak? Czy pracę, w której jesteśmy, czy nawet własną firmę, a jest przewiewny i będziemy się czuć komfortowo, a to jest ważne też latem, żeby nie czuć się niekomfortowo. Ja rozumiem, że gdzieś tam są klimatyzacje, ale jednak czasami przejścia gdzieś tam z urzędu do urzędu na przykład, tak to niekoniecznie musimy się czuć niekomfortowo. Dwie eleganckie stylizacje do pracy, biznesowe, no ewentualnie na co dzień, jeżeli ktoś lubi tak elegancko wyglądać. I tu mamy dwie różne tkaniny, dwa różne komplety. Komplecik tutaj mamy z tkaniny, tej co mieliśmy wcześniej, takie na samym początku stylizację z sukienek. Jest to tkanina elegancka z dużą dodatkiem zarówno elastanu, jak i wiskozy. Spodnie tutaj mamy Powiem tak, są na pasku, natomiast świetnie się uciągają, nie piją nas, ale elegancko wyglądają. Żakiecik, Gosia, jakbyś mogła rozpiąć. Żakiecik jest dopasowany, z przodu ma podszewkę. Podszewka też jest, nie jest tkaniną 100% poliestrową, ale też jest dodatkiem lekkim tutaj, niedużym, ale jednak mimo wszystko włókna wiskozowego. Bardzo, bardzo lekki żakiecik, bardzo wygodny. Stylizacja nie mnie się, nie ciągnie nas tutaj nigdzie, nie uwiera. Drugi komplet Cecylia jest z dzianiny, które też tutaj wcześniej pokazywaliśmy sukienki. Jest to 50% wiskoza, ale dzianina mięsista, bardzo wygodna, nie robi nam się nigdzie supełki w tej dzianiny. Mamy ten komplet już bardzo długo i jest bardzo lubiany przez klientki. I mimo że tkanina tak jest zarówno tutaj jednak z tych droższych tkanin, dzianin, ale no powiem tak, mamy go na lata i bardzo fajnie się sprawdza, jest wygodny. Tutaj jest, spodnie są całe, są to spodnie rurki, całe są na gumce, można gdzieś tam tutaj sobie jeszcze regulować. Bardzo, bardzo wygodne, czyli no stylizacja, idziemy do pracy, jesteśmy w nim, no a wygoda jak w dresie. Wyglądamy elegancko, wygoda jest niesamowita. Tutaj mamy dwie bluzeczki. Bluzeczkę mamy jedną z tkaniny koszulowej, z bawełny, też z dodatkiem elastanu uciągającej się. I z tkaniny bardzo delikatnej, takiej letniej, ale w 100% wiskozowej. Ta bluzeczka akurat jest, ta jest z krótkim rękawkiem, ta jest tutaj bez rękawka. Dwie stylizacje, stylizacje spodnie z bluzeczką. Tutaj mamy stylizację spodnie 7/8, czyli ponad kostkę, świetnie wyglądające do szpilek. Dzianina, tkanina, przepraszam, tak jak poprzedni tutaj nasz garnitur, czyli z dużą domieszką wiskozy, ale również z poliestrem elastanem, fajnie, fajnie układająca się, nie uwierająca. Tutaj mamy koszulę. Koszula jest to wiskoza też z dodatkiem elastanu, też przewiewna, też wygodna, fajnie układająca się bluzeczka. Tutaj mamy też drugą stylizację. Tutaj mamy stylizację jeszcze z innych tkanin. Spodnie bawełna elastan, spodnie rurki, spodnie oczywiście za kostkę i koszula Dafne, koszula len. Koszula len, ale nie 100% len, czyli fajna tutaj do ciała z wiskozą, też z dodatką niewielką poliestru, czyli też taka stylizacja do pracy fajna, wygodna. Także to będą wszystkie stylizacje na dzisiaj. Dzięki, że zostaliście do końca. Oczywiście dla wszystkich oglądających będzie rabat na wszystkie produkty w sklepie karko.pl. Też zależy nam, jeżeli oglądacie nas, abyście pisali, co chcielibyście zobaczyć, jakiś temat nam podsunąć, też nam będzie fajnie miło. I co myślicie, czy sposób prowadzenia takich filmów jest ok, czy może nudny, czy może więcej ekspresji, nie wiem, co by tam mogły dziewczyny robić. Piszcie. <laughs> Nie musiałyby stać, mogą tańczyć ewentualnie. No, żartujemy. Także fajnie i do zobaczenia, do następnego.